Moim gościem jest pani Janina Flik, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Łostówce. Spotykamy się w trochę niecodziennych okolicznościach. Mieliśmy przedsmak lekcji online. Co pani czuje, widząc puste korytarze?
To muszę powiedzieć, że strasznie to przykro przychodzić do szkoły i nie widzieć ani jednego ucznia. Puste korytarze, cisza, głucha cisza, tak można powiedzieć. Przechodzę codziennie właściwie po klasach i to z przykrością muszę stwierdzić, że bardzo już mi brak tego gwaru, na który czasami jako nauczyciele narzekamy. Czasami jesteśmy nim przeciążeni. Ale rozmawiam również z swoimi nauczycielami. Mówią to samo. Chcemy wrócić do szkoły. Spotykam się online na lekcjach z moimi uczniami. Mówią to samo. Rodzice dzwoniąc, czy w takich właśnie też tych spotkaniach online mówią, chcemy posłać już dzieci do szkoły. Dzisiaj uczestniczyłam również w lekcji wychowawczej w klasie piątej i na czacie dzieci, bo po prostu chciały zadawać no, naraz właściwie pytania, więc już na czacie pisały trzy, cztery, pięć osób, kiedy wrócimy do szkoły? Pani dyrektor, kiedy możemy przyjść do szkoły? No cóż, ja bym chciała, żeby to było dziś. Niestety takie są czasy, no niezwykłe trochę w tym roku.
Szkoła ma wspaniałego patrona. Jak zwykle obchodzono urodziny Jana Pawła drugiego.
Jak zwykle, no muszę powiedzieć, że co roku osiemnastego maja jechaliśmy do Wadowic. Ostatnie dwa lata byliśmy tam całym zespołem regionalnym, który działa przy naszej szkole. Zapewnialiśmy oprawę liturgii mszy świętej dla innych szkół, też z rodziny szkół Jana Pawła drugiego. W tym roku też mieliśmy występować podobno na dużej scenie, po wielkim koncercie, który miał być transmitowany przez Telewizję Polską. Stało się inaczej. Od dwunastego marca jesteśmy jakby w innych realiach, ale to praca wychowawcza dalej w szkole trwa, praca z naszym patronem. No i jak, jak nie iść na spotkanie z nim, skoro to w tym roku jest stulecie tych urodzin. I myśmy od września przybliżali dzieciom właśnie życie, życiorys Karola Wojtyły, bo dla naszych uczniów to przecież już trochę postać historyczna. Więc będziemy też o tym dniu pamiętali. Nie pojedziemy do Wadowic, no bo się nie da rady, ale myślę, że mamy taką trochę niespodziankę dla chyba całej społeczności, ponieważ planujemy osiemnastego maja znaleźć się w kościele Świętego Michała Archanioła, czyli naszym kościele parafialnym w Mszanie Dolnej, Przygotujemy, myślimy, że pięknie, bo przecież to dla naszego patrona, liturgię mszy świętej. Zapraszamy wszystkich y, mieszkańców Mszany Dolnej. No a przez to, że są to łącza internetowe, to myślimy, że będzie nas słychać, nasz śpiew, naszą modlitwę w Krakowie, w Wadowicach, y, w Polsce i za granicą. No i myślimy, że Jan Paweł drugi w niebie też to będzie słyszał.
Czyli wypada teraz wszystkich zaprosić na tą transmisję.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich, którzy będą mogli dysponować chwilą wolnego czasu osiemnastego maja o godzinie dziesiątej na transmisję z kościoła świętego Michała Archanioła w Mszanie Dolnej, transmisję mszy świętej i może takiego krótkiego koncerciku muzycznego dla Jana Pawła drugiego. Zapraszam wszystkich serdecznie i wiem, że na pewno Państwo duchowo się w ten sposób wzbogacicie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.